Obojętność wobec drugiej połówki nie kojarzy nam się zbyt pozytywnie. Nic dziwnego, brak zaangażowania w relacje, chłód, brak kontaktów fizycznych, mijanie się. To tylko niektóre z rzeczy, do których może prowadzić niezdrowy dystans emocjonalny wytworzony między partnerami. Bliskość emocjonalna nie jest dana raz na zawsze, nie jest też przypadkowa. Kiedy zwracasz się do swojego partnera oczekując pomocy, wsparcia, opieki i doświadczysz braku jakiejkolwiek reakcji, czujesz się samotny, zraniony lub po prostu zły. Gdy osoba doświadcza obojętności w związku, często będą pojawiać się myśli: jestem niewidzialny w tym związku, jestem bezradny, nie mam żadnego wpływu na to, co się dzieje, czy ja nie jestem ważny dla partnera. Obojętność jest niszcząca, ponieważ partnerzy czują krzywdę, żal, lęk oraz niezrozumienie w związku. Samopoczucie wpływa na nasze zachowanie, a nasze zachowanie na nasze uczucia, co finalnie przekłada się na relacje. Fundamentem każdego związku jest potrzeba bliskości, poczucia bezpieczeństwa, bycia zauważanym i docenianym. To pewność, że ktoś przyjdzie, jeżeli go zawołamy, będzie przy nas, gdy tego będziemy potrzebować, a także będzie potrzebował bliskości z naszej strony. Czym jest obojętność w związku? Są dwa rodzaje obojętności: napięta i bezwładna, którą można określić jako stan łagodnej chronicznej depresji. Wcześniej pojawia się obojętność napięta. Myślimy sobie wówczas, że już trochę nie chce się nam być w naszym związku, ale biegun ściągający nas w sferę jasnych myśli jest jeszcze mocny. Wtedy można zwrócić uwagę na inną kobietę lub innego mężczyznę, ale jest jeszcze ukryta energia, która będzie dążyła do utrzymania związku. W tej fazie są jeszcze momenty, kiedy wydaje nam się, że wszystko dobrze się układa. Wyjedziemy gdzieś razem w fajne miejsce, pójdziemy na kolację do restauracji, ale zaraz potem znów czujemy, że ona lub on już nas nie obchodzi. Czy w fazie obojętności napiętej chcemy ukarać partnera za to, że nie spełnił naszych oczekiwań i tęsknot? Tak. Ukarać, sprowokować, zamanifestować. Gdzieś jest jeszcze w nas nadzieja, że możemy poruszyć tę drugą osobę, że jesteśmy w stanie sprawić, że ona mimo wszystko okaże się zdolna do wypełnienia tych wszystkich pięknych rzeczy, które sobie założyliśmy na początku w związku. Pod maską obojętności jest nadzieja, że partner czy partnerka okaże się jednak tą wymarzoną, jedyną osobą. Czy obojętność w związku może być potrzebna? Tworzenie życia z drugą osobą jest nie lada wyzwaniem. Tak naprawdę jesteście dwoma niezależnymi bytami, które zadecydowały, że znajdą sposób na zaplanowanie sobie wspólnej drogi. Długotrwałe związki rządzą się swoimi prawami, a życie partnerów zazwyczaj przeplatane jest lepszymi i gorszymi okresami. Każdy z nas ma w sobie wady i elementy osobowości, które mogą wywoływać negatywne emocje w innych osobach.
Tak samo dzieje się w związkach. Bez względu na to, jak mocno kogoś kochamy, niektóre zachowania mogą wyprowadzić nas z równowagi. Z czego może wynikać obojętność w związku? Kiedy czujesz, że ty i twój partner zaczęliście się od siebie oddalać, zaczynasz zastanawiać się, co było przyczyną takiego, a nie innego stanu rzeczy. Bardzo dobrze, im szybciej poznasz źródło problemu, tym większa szansa, że uda wam się go wspólnie z partnerem rozwiązać. Z czego zazwyczaj wynika wytworzenie obojętności w relacji z drugą osobą? Punkt pierwszy. Wątpliwości w związku. Czasem jeden z partnerów przez długi czas ma wątpliwości dotyczące relacji, w której się znajduje i zamiast porozmawiać o nich ze swoją drugą połówką, zaczyna się dystansować. Jest to często spotykany mechanizm w relacjach damsko-męskich. Jedna z osób przez kilka miesięcy stopniowo wytwarza w sobie obojętność, a dopiero później kończy relację. Punkt drugi. Wypalenie. Tworzenie szczęśliwego, długotrwałego związku wymaga aktywnego zaangażowania od obu partnerów. Niestety, czasem o tym zapominamy, a nasz związek zaczyna się wypalać. Nuda, brak kontaktów fizycznych i czułości, mała ilość czasu spędzanego razem to szybki sposób na wytworzenie obojętności w stosunku do swojego partnera. Punkt trzeci. Nadwyrężone zaufanie. Jeśli w waszym związku doszło do nieszczerości, kłamstwa lub zdrady, a twój partner był w tej sytuacji osobą pokrzywdzoną, może mieć zaburzone poczucie bezpieczeństwa i problem z odbudowaniem zaufania. Często w takich sytuacjach osoba pokrzywdzona podświadomie dystansuje się od partnera, który wyrządził jej krzywdę. Punkt czwarty. Stresujące sytuacje i przebyte traumy. Każdy z nas inaczej reaguje na stresujące wydarzenia. Jeśli twój partner natrafił na problemy w życiu lub doświadczył traumatycznej sytuacji, jego sposobem na radzenie sobie z emocjami może być wytworzenie dystansu również do ciebie i waszej relacji. Punkt piąty. Romans. Niestety, często zdarza się, że nasz partner jest wobec nas obojętny, ponieważ znalazł sobie już inną osobę, której poświęca swoją uwagę. Możliwe, że w swojej głowie już od jakiegoś czasu planuje rozstanie i emocjonalnie dystansuje się do waszej relacji. Należy pamiętać, że jest to jednak jeden z tych poważniejszych i ekstremalnych powodów. Nie każdy partner od razu musi zdradzać swoją drugą połówkę. Jak przezwyciężyć obojętność w związku lub małżeństwie? Pierwszym krokiem, który możemy podjąć, jest zrozumienie, że związek jest relacją dwóch osób i wspólne działania przyniosą najlepsze zmiany. Ważne jest zauważenie i uświadomienie sobie, że naszym problemem jest stan obojętności. Teraz zadaniem jest wspólnie wyjść z kryzysu. Gdy potraktujemy kryzys jako informację i zaczniemy szukać rozwiązań, jak go naprawić, jest duża szansa, że stworzymy dobrze odbudowany związek. Warto pamiętać, że tworzenie relacji jest procesem i niszczenie jej także nim jest.
Gdy problemem są wzajemne oskarżenia, dobrze jest pomyśleć, że kryzys nie jest niczyją winą, a stanowi szansę do dalszego rozwoju związku. Podjęcie wyzwania pracy nad relacją może wiązać się z bliższym poznaniem i głębszym zrozumieniem partnera. Jeśli doświadczamy obojętności w związku czy obojętności w małżeństwie i chcielibyśmy je zmienić, warto skupić się na rozmowach i zmianie sposobu komunikacji. Mówić o swoich emocjach i uczuciach, jakich doświadczamy, bez krytyki i oceniania drugiej osoby. Ważny jest komunikat typu ja, który mówi o reakcji, jaką w nas wywołało zachowanie partnera, o tym, co czujemy, co nas boli. Komunikat ja pozwala lepiej zrozumieć i wyrazić swoje emocje, jednocześnie nie raniąc drugiej osoby. Zamiast powiedzieć, dlaczego ty mnie ciągle ignorujesz, ty egoisto, myślisz tylko o sobie, warto zmienić formę komunikacji na wyrażającą nasze uczucia. Przykładowo, proszę, nie zamykaj się w sobie. Czuję się samotna, potrzebuję z tobą porozmawiać, bo czuję się źle. Kiedy mi nie odpowiadasz na pytania, czuję się bezradny i przytłoczony. Kiedy stawiasz mur i nie mogę się do ciebie dostać, czuję frustrację. Kiedy zamykasz się w sobie i wychodzisz z pokoju, czuję złość. Zrzucanie winy na drugą osobę doprowadza tylko do nasilenia się konfliktu, ponieważ oskarżenia zawsze powodują, że zaczynamy się bronić. Obojętność w związku jest wspólnym problemem, który tylko się nasila przez nieumiejętne komunikowanie swoich emocji. Zamiast komunikować coraz więcej negatywnych informacji, warto słuchać, starać się zrozumieć oraz zaakceptować uczucia i emocje, jakie przeżywa druga osoba. Czasem wystarczy dwudziestominutowa rozmowa pełna miłości, żebyśmy poczuli się pewni i silni. Warto zacząć od łatwiejszych tematów, które nie wzbudzają w nas ogromnych emocji. Czy obojętność w związku może być sygnałem, że warto zakończyć taką relację? W związkach tak jak w życiu, czasem odczuwamy wzloty, a czasem upadki. Jeśli czujesz, że twoja relacja przechodzi okres stagnacji, najpierw zastanów się, czy jest ku temu jakiś konkretny powód. Czy któryś z was jest w tym momencie w bardzo stresowym lub męczącym okresie swojego życia? Czy wydarzyło się między wami coś, co mogło spowodować dystansowanie się emocjonalne partnera? Jeśli obojętność trwa przez krótki okres i wiesz, czym jest spowodowana, spróbuj porozmawiać o tym ze swoim partnerem. Często zdarza się, że ktoś zamyka się przed drugą osobą, bo nie może poradzić sobie z własnymi problemami. Szczera komunikacja, wyrozumiałość i empatia wobec partnera mogą pomóc wam przetrwać cięższy okres relacji. Jeśli jednak widzisz, że twój partner nie wykazuje żadnej chęci naprawiania relacji, nie chce z tobą rozmawiać ani aktywnie walczyć o związek, może okazać się, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozstanie. Koniec związku może kojarzyć ci się z destabilizacją, smutkiem i zaburzonym poczuciem bezpieczeństwa. Pamiętaj jednak, że trwanie w relacji bez przyszłości w perspektywie czasu może wyrządzić ci o wiele większą krzywdę.
Podsumowując, pamiętaj, że aby stworzyć szczęśliwy związek, nie musisz zgadzać się w każdej kwestii ze swoim partnerem. Wytworzenie delikatnego dystansu emocjonalnego do konfliktowych sytuacji może być bardzo zdrowe, szczególnie u osób wysoko wrażliwych, które mają tendencję do przesadnego analizowania każdej sytuacji, która nie dzieje się po ich myśli. Jednak istnieje duża różnica między wytworzeniem zdrowego dystansu a nasilającą się obojętnością, która sprawia, że ty i partner zaczniecie się od siebie oddalać. Są ludzie, którzy potrzebują dbać o swój związek, rozbudowując sferę domową, bo to jest to, na czym im zależy. A są takie pary, dla których pielęgnowanie będzie polegało na tym, żeby jeździć po świecie, wieść życie towarzyskie, angażować się w działalność społeczną, kulturalną czy też artystyczną. Każdy związek ma swoją unikalną formułę. W psychologii procesu nazywamy to mitem relacyjnym. Zadbanie o związek jest możliwe i można sprawić, żeby nie wpaść w pułapkę obojętności. To zależy tylko od profilaktyki. Obojętność w związku czy obojętność w małżeństwie jest jednym z pewnych symptomów kryzysu. Jeśli potraktujemy kryzys jako wyzwanie i informację, że ze związkiem coś trzeba zrobić, zacznijcie szukać rozwiązań. To już wszystko na dzisiaj. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie docenić moją pracę, pamiętajcie o ocenieniu tego filmu i o podzieleniu się tym materiałem ze znajomymi. Do usłyszenia, cześć!